Mój brat bliźniak się zaręczył i obiecał powiedzieć mi, kiedy będzie przyjęcie zaręczynowe, żebym mógł zarezerwować lot, ale nigdy nie podano mi daty. Później dowiedziałem się, że odbyło się duże przyjęcie z osiemdziesięcioma gośćmi, a wszystkim powiedziano, że nie mogłem przyjechać. Mam dwadzieścia osiem lat i jestem mężczyzną. Mam brata bliźniaka, dorastaliśmy razem, byliśmy nierozłączni i do niedawna myślałem, że wciąż jesteśmy sobie bardzo bliscy. Zawsze byłem raczej nieśmiałym nerdem, a on był ekstrawertykiem, który przez całe dzieciństwo i szkołę średnią uprawiał sporty. Ale spędzaliśmy razem niemal cały czas z własnego wyboru. Nasze drogi się rozeszły, gdy przyszedł czas na studia, on został w Arizonie, a ja wyjechałem do Portland. Po ukończeniu studiów zostałem w Portland, bo zakochałem się w tym mieście. Mam tu przyjaciół, kontakty zawodowe z praktyk, inne rzeczy. Ale zawsze wracałem do domu na święta, uroczystości, urodziny i tak dalej. Mój brat ogłosił na Instagramie, że on i jego dziewczyna od trzech lat się zaręczyli. Byłem bardzo szczęśliwy i wysłałem mu wiadomość z gratulacjami. Wspomniał, że planują przyjęcie zaręczynowe za sześć do ośmiu tygodni i powiedziałem mu, żeby dał mi znać, żebym mógł zarezerwować lot i przyjechać świętować. Nigdy nie podano mi konkretnej daty. Gdy pytałem jego albo kogokolwiek z rodziny, zmieniali temat lub mówili, że wszystko jest jeszcze planowane i niepotwierdzone. Po kilku tygodniach wysłałem mu wiadomość z pytaniem o datę, bo musiało się to zbliżać, a nie chciałem płacić za bilet w ostatniej chwili. Nie odpowiedział. Zapytałem mamę o szczegóły i powiedziała, że to nie jest tak naprawdę przyjęcie zaręczynowe, tylko mała kolacja rodzinna, więc nie ma potrzeby, żebym przyjeżdżał. W końcu dowiedziałem się, że to jednak było duże przyjęcie. Wynajęli całą restaurację na cztery godziny, było około osiemdziesięciu gości. Rodzina, przyjaciele, kuzyni, wszyscy. Wszystkim powiedziano, że nie mogłem przyjechać. Moja ciocia, która była dla mnie jak druga matka, wysłała mi wiadomość, że jest bardzo zawiedziona, że nie znalazłem czasu, żeby przyjechać. Odpowiedziałem jej, że z chęcią bym przyjechał, ale nie zostałem zaproszony. Wieść o tym szybko się rozeszła, a moi rodzice i brat próbowali mówić, że to było nieporozumienie. To było prawie rok temu. Od tamtej pory próbowałem dowiedzieć się, dlaczego nie zostałem zaproszony. Z czasem odpowiedzi się zmieniały, od to miało być tylko małe spotkanie, przez nie wiem, co się stało, musiało dojść do jakiegoś nieporozumienia, aż do to tylko przyjęcie, nic wielkiego. Zapytałem brata, czy jest na mnie zły. Myślałem, że może jego narzeczona mnie nie lubi. Nawet jeśli ona lub on nie chcieli, żebym tam był, dlaczego moi rodzice się na to zgodzili? To naprawdę do nich niepodobne. Boże Narodzenie i Wielkanoc były nie jak cholera, bo nikt oprócz mnie nie chciał poruszyć tematu, a każda rozmowa była jak małe pogawędki z obcymi. Kiedy odwiedziłem ich w maju na urodziny mojej siostry, wyszedłem wcześniej po tym, jak siostra powiedziała, przeprowadziłeś się tak daleko, że jakbyś już nie był częścią rodziny. Wszystko przez ciebie jest dziwne.
Dziewięć miesięcy temu dostałem ogłoszenie Save the Date, a sześć miesięcy temu zaproszenie na ślub. Nie zostałem poproszony, żeby być drużbą, co jest w porządku i mnie nie zaskoczyło w tamtym momencie. Moja siostra i młodszy brat zostali poproszeni, żeby być w orszaku ślubnym, więc kolejne pominięcie. Nie dostałem też zaproszenia z osobą towarzyszącą dla mojej dziewczyny, z którą jestem od ponad półtora roku. Moja siostra natomiast dostała zaproszenie z osobą towarzyszącą dla swojego przyjaciela z korzyściami. Pomyślałem więc, że nie jestem mile widziany i że zostałem zaproszony tylko dla pozorów, żeby udawać szczęśliwą rodzinę. Nie odpisałem nie na R S V P, bo wiedziałem, że to wywoła dramę, po prostu nie poszedłem. Ślub był w ten weekend. Nikt się ze mną nie kontaktował w sprawie kolacji próbnej, więc chyba nawet jeśli bym przyjechał, to nie byłem na nią zaproszony ani oczekiwany. Około godzinę przed ceremonią zaczęły się telefony i wiadomości z pytaniami, gdzie jestem, czy mój lot się opóźnił, jak daleko jestem i tak dalej. Ignorowałem je. Przestały na chwilę w trakcie ceremonii, ale zaraz po niej zaczęły się znowu. W końcu odebrałem telefon od mamy, a ona krzyczała, gdzie do cholery jesteś? Odpowiedziałem, w Portland, tam, gdzie wszyscy wolelibyście, żebym był. Powiedziała, to ślub twojego brata. Jak mogłeś nas tak zawstydzić? Odpowiedziałem, to tylko przyjęcie, nic wielkiego, prawda? To chyba pierwszy raz w życiu, kiedy moja matka zamilkła. Po kilku sekundach ciszy powiedziałem, pozdrów wszystkich ode mnie i się rozłączyłem. Teraz dostaję wiadomości i telefony od wszystkich, że byłem małostkowy i zepsułem ten dzień. Więc, czy to ja jestem dupkiem? Czuję, że po prostu dopasowałem się do ich energii i puściłem linę. Aktualizacja dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziękuję wszystkim, którzy odpowiedzieli na mój ostatni post. Nie mogę uwierzyć, ile odpowiedzi dostałem. Starałem się nadążyć, ale nie dałem rady. Myślałem też, że odpowiedzi będą pół na pół, połowa uzna mnie za niewinnego, połowa za winnego, bo wiem, że to co zrobiłem, było trochę małostkowe. Dla tych, którzy nie czytali mojego poprzedniego posta, sedno jest takie, że zostałem celowo niezaproszony na przyjęcie zaręczynowe mojego brata bliźniaka, celowo pominięty w orszaku ślubnym i zdecydowałem się nie iść na ślub po tym, jak byłem ignorowany przez cały ostatni rok. Dla tych, którzy uznali mnie za winnego, rozumiem wasze powody. Tak, to było tchórzliwe, że nie odpisałem na R S V P, żeby uniknąć dramy, ale z perspektywy czasu byłem w takim stanie emocjonalnym, że po prostu ugiąłem się pod poczuciem winy. Gdybym odpisał, że nie planuję przyjechać, to, no cóż, jakaś część mnie wciąż miała nadzieję, że zauważą, że nie odpowiedziałem i powiedzą mi, że chcą, żebym przyszedł. Ale z każdym dniem między terminem R S V P a dniem ślubu byłem coraz bardziej zły i zraniony. I chciałem jasno dać do zrozumienia, że jeśli mnie nie chcą, to nie muszę być obecny. I wiem, że to zagranie w stylu a masz.
Wczoraj miałem długą rozmowę telefoniczną z moją ciocią i kuzynką na temat całej tej dramy ślubnej. Powiedziały mi więcej szczegółów i nasze podejrzenia to trochę domysły, ale oparte na tym, co wiemy i co słyszeliśmy, więc oto, co z tego wynika. Naprawdę uważamy, że moja matka poczuła się odrzucona, kiedy po ukończeniu studiów nie wróciłem do domu. I to mimo, że zawsze wracałem na graduację brata i siostry, wszystkie urodziny, swoje i najbliższej rodziny, święta, ważne wydarzenia i tak dalej. Praktycznie odwiedzałem ich co miesiąc. Ale mimo to uważamy, że ma jakąś dziwną urazę do mnie za to, że rozbiłem rodzinę i stałem się dla rodzeństwa przykładem, że nie muszą zostawać na miejscu. Co gorsza, jakoś to, że odwiedzałem tak często, wzbudziło w mojej mamie jeszcze większą urazę, bo ciotka wspomniała, że mama kiedyś powiedziała jej kilka lat temu, że obnoszę się ze swoim bogactwem, pokazując, że mogę sobie pozwolić na tak częste wizyty. Dzięki stażowi z ostatniego roku studiów, od razu po dyplomie trafiłem do branży, w której awans bywa szybki, a potem wróciłem na bardzo specjalistyczne studia magisterskie i teraz działam w bardzo niszowym obszarze tej dziedziny, co pozwoliło mi awansować jeszcze szybciej. Nie chwalę się, to po prostu kwestia szczęścia, znajomości i świetnego mentora. Już wcześniej ludzie sugerowali, że mój brat może być zazdrosny. Zarabia mniej, ale z tego co wiem, kocha swoją pracę, po prostu nie oferuje ona takiej ścieżki kariery. Szczerze mówiąc, jego praca jest o wiele bardziej ekscytująca niż moja i jestem pewien, że daje mu o wiele więcej satysfakcji. Moja praca nie jest zła, po prostu nie jest to coś, o czym ktokolwiek chce słuchać podczas kolacji. L O L. Podobno obnoszenie się z pieniędzmi to także to, że dawałem rodzinie pieniądze, kiedy ich potrzebowali. Mój dziadek często mówił, nigdy nie pożyczaj rodzinie pieniędzy, jeśli chcesz, daj je bez oczekiwań, bo popsujesz relacje, jeśli zaczniesz prosić o zwrot. Żaden tydzień powtórek sędzi Judy nie mija, by nie potwierdzał tej zasady. Więc kiedy mogłem, dawałem rodzinie pieniądze, kiedy ich potrzebowali, na naprawę samochodu, pomoc przy hipotece rodziców, kiedy tata stracił pracę podczas kowida, pieniądze, gdy brat skończył środki w połowie remontu kuchni, i aż do wczoraj, na rachunki za internet i Disney Plus moich rodziców. Ale teraz anulowałem te automatyczne miesięczne przelewy. Podobno tym też obnosiłem się ze swoim sukcesem. Ale nigdy też nie przestali o te pieniądze prosić. Ciocia i kuzynka powiedziały też, że przez lata słyszały wiele pasywno-agresywnych komentarzy na mój temat. Najpierw od mamy, w pierwszych latach po tym, jak zdecydowałem się zostać w Portland, a później także od rodzeństwa. Jesteśmy niemal pewni, że mama powoli zatruwała ich przeciwko mnie, za to, że nie wróciłem do domu i żeby pokazać, co się stanie, jeśli kiedykolwiek zdecydują się wyjechać. Ktoś napisał to o mojej mamie w poprzednim poście. Szczerze mówiąc, patrząc na cały kontekst, to co mama powiedziała o mojej dziewczynie, w końcu ktoś, kto zniesie twoje towarzystwo, brzmi mniej jak żart, a bardziej jak ukryta złośliwość. Teraz to widzę. Wcześniej to zignorowałem, myśląc, echa, taka już moja mama.
Ale teraz widzę, że te pasywno-agresywne komentarze do mnie i do rodzeństwa przez lata były subtelną manipulacją, by ich nastawić przeciwko mnie i żebym ja nauczył się to znosić. Wiele osób sugerowało, że takie traktowanie miało mnie zmusić do powrotu do domu i ukarać za odejście. Ale nie zamierzam wracać do domu, by znosić takie traktowanie i liczyć, że to wszystko minie, skoro już dostali, czego chcieli, zwłaszcza że to już jest w nich zbyt głęboko zakorzenione. To też tłumaczy, dlaczego przez ostatnie kilka lat niemal każda rozmowa była inicjowana przeze mnie, oni po prostu już mnie nie lubią i mnie nie potrzebują, dopóki nie chcą czegoś ode mnie. Moja kuzynka dowiedziała się też od innej kuzynki, że brat sam sobie podciął nogi, wspominając o przyjęciu zaręczynowym, nie miałem się w ogóle o nim dowiedzieć. Plan był taki, żeby wszystkim powiedzieć, że nie mogłem przyjechać i liczyć, że się nie dowiem. Brat powiedział tej kuzynce, że nie powinienem był się dowiedzieć, ale skoro się wypsnął, to potem nie przestawałem pytać, czy mogę przyjechać. Na podstawie tego, jak rozmawiają o mnie od kilku lat, wielu członków dalszej rodziny myśli, że jestem jakimś irytującym nieudacznikiem, który swoją zbyt częstą obecnością zatruwa rodzinne spotkania i nie łapie aluzji, że powinien się odpieprzyć. Więc się odpieprzam. Moja ciocia i mama nigdy się zresztą nie dogadywały. Ciocia to żona brata mojej matki, ale ciocia powiedziała, że od początku wiedziała, że za tym wszystkim stoi mama. Że lata przytyków, pasywnej agresji i zwykłej agresji doprowadziły do tego momentu. Powiedziała, że to już nie są ci sami ludzie. Powiedziałem im, że nie sądzę, by dało się to naprawić. Potem ciocia i kuzynka wspomniały, że nigdy nie słyszały, by mój ojciec powiedział cokolwiek złego, więc ciocia chce, żeby jej mąż, czyli mój wujek, porozmawiał z tatą jak mężczyzna z mężczyzną, by dowiedzieć się, co tu się naprawdę dzieje. Podziękowałem cioci i kuzynce i przypomniałem im, że są praktycznie jedyną rodziną, jaką mi zostało i nie zamierzam zrywać z nimi kontaktu. Ciocia nawet wspomniała, że od lat nie byli na kempingu i zapytała, czy są jakieś fajne miejsca w okolicach Portland. To za daleko, żeby jechać tylko na biwak, ale to znaczy, że może kiedyś mnie odwiedzą. Powiedziały też, że spróbują poprawić informacje o mnie u dalszej rodziny, ale powiedziałem im, żeby sobie darowały, ci ludzie już wybrali, w co wierzą. Na ten moment moja najbliższa rodzina jest odcięta, zablokowałem ich w telefonie i mediach społecznościowych. Koniec z darmowymi przelewami, kiedy czegoś potrzebują. Koniec z wydawaniem pieniędzy, by jeździć do Phoenix, pieprzonej Arizony, ponad dziesięć razy w roku tylko po to, żeby mnie tam grillowało słońce i najbliżsi. Koniec z byciem workiem treningowym. Dziękuję wszystkim za wsparcie i za to, że pomogliście mi zrozumieć, że moja rodzina naprawdę jest do niczego. Następna historia. Zacząłem płakać podczas gotowania obiadu, bo piosenka z gry wideo, którą niedawno skończyłem, poruszyła mnie emocjonalnie, ale kiedy moja dziewczyna zapytała, co się stało, skłamałem, że to przez krojenie cebuli. Jako młody dorosły, który dorastał w czasach pandemii i kwarantanny, bardzo wkręciłem się w gry wideo, jak większość ludzi, z którymi wtedy spędzałem czas. Przyzwyczaiłem się do grania jako formy relaksu i sposobu na utrzymanie kontaktu z innymi.
Dopiero niedawno zacząłem grać w gry jednoosobowe jako sposób na rozrywkę i to grubo po złotych latach dla graczy. Moja dziewczyna jest naprawdę wyluzowana. Ona jest naprawdę bardzo stąpająca po ziemi i zazwyczaj wkłada wiele wysiłku w to, żeby mnie zrozumieć. Jestem dość towarzyską osobą, która przez lata zakładała maski, żeby rozśmieszyć innych, przez co czułem się naprawdę samotny przez długi czas. Kiedy poznałem moją dziewczynę, naprawdę się postarała, żeby przebić się przez te ściany i zobaczyć mnie takim, jakim naprawdę jestem. Przeskakując do teraz, po trzech latach, to chyba największa kłótnia, jaką kiedykolwiek mieliśmy. Niedawno skończyłem grać w Final Fantasy siedem Rebirth, po tym jak zagrałem w remakę kilka miesięcy wcześniej. Nie będę spoilerował, ale ta gra robi się bardzo emocjonalna w drugiej połowie. Nigdy nie byłem osobą sentymentalną, ani kimś, kto płacze na filmach, i myślę, że właśnie to jest główny powód, dla którego moja dziewczyna ma problem z moim zachowaniem. Gotowałem dla nas kolację, kiedy w tle zaczęła grać główna melodia, temat sektora siódmego z pierwszej gry, dla ciekawskich. To raczej powolna kompozycja, z dużą ilością smyczków i emocji wplecionych w melodię, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, co dokładnie się ze mną stało, ale zaczęły mi się szklić oczy, kiedy jej słuchałem, myśląc o niektórych postaciach i wydarzeniach z gry. Nie sądzę, żeby jakiekolwiek inne dzieło medialne kiedykolwiek wpłynęło na mnie w ten sposób, ale w tamtym momencie naprawdę poruszył mnie sposób opowiadania historii. Oczywiście moja dziewczyna to zauważyła i od razu się zaniepokoiła, widząc, że płaczę. Kiedy powiedziałem jej, że to nic takiego, nie dała za wygraną. Sam uznałem, że powód mojego płaczu był głupi, więc trochę skłamałem, żeby zmienić temat. Powiedziałem jej, że to przez cebulę, którą wcześniej kroiłem, to były szalotki, ale blisko i zostawiłem to tak. Najwidoczniej jednak cicho łkałem albo coś, bo nie uwierzyła mi. Kilka minut później zaczęła się denerwować, myśląc, że zrobiłem coś złego, na przykład ją zdradziłem. I wtedy, żeby nie zostać przyłapanym na kolejnym kłamstwie, powiedziałem prawdę. Niestety to tylko ją bardziej zdenerwowało. Mówiła bez końca o tym, że jestem niedojrzały, skoro jakaś dziewczyna z gry wciąż siedzi mi w głowie, choć skończyłem grać kilka tygodni temu. Powiedziała, że jest jej przykro, że wypełniam swoją głowę mizoginistyczną dziewczyną marzeń, którą, jej zdaniem, uważam za lepszą wersję jej samej. Dziewczyna z gry rzeczywiście wygląda bardzo podobnie do mojej dziewczyny, muszę to przyznać, ale to tylko pokazuje, jak piękna jest moja dziewczyna. Tak czy inaczej, próbowałem jej wytłumaczyć, że sama historia gry była naprawdę genialna i że piosenka tylko wywołała emocje, to nie ta postać mnie wzruszyła, tylko opowieść, w której ona się znajduje. Poza tym to po prostu emocjonalna melodia, nawet nie znając fabuły gry, myślę, że i tak mógłbym się wzruszyć, słysząc coś takiego. Ale ona nie chciała tego słuchać i kazała mi spać na kanapie tamtej nocy, a potem następnej i kolejnej. Zaczynam się robić naprawdę wściekły i muszę przyznać, że jestem sfrustrowany tym, że traktuje mnie źle, bo wzruszyłem się przez grę. Frustruje mnie to, że odkryłem coś, co poruszyło mnie bardziej niż jakikolwiek film czy gra wcześniej, a mimo to jestem karany za to, że pokazałem emocje przed własną partnerką.
Zapytałem moją mamę o radę, bo zacząłem rozważać rozstanie, za to, że tak mnie traktuje przez coś tak drobnego. Ale kiedy opisałem sytuację z obu stron, mama stanęła po stronie mojej dziewczyny. Teraz moja najbliższa rodzina nazywa mnie dziecinnym, a moi znajomi śmieją się ze mnie, że jaram się dwuwymiarowymi laskami. A ja dosłownie wcale nie jestem nią zauroczony. Gdybyście grali w tę grę, zrozumielibyście, o czym mówię. Ale nikt w moim otoczeniu nie gra w gry jednoosobowe i czuję, że rozmawiam z ludźmi, którzy nigdy nie zrozumieją, o co mi chodzi. Słyszę coraz więcej komentarzy o anime waifu od znajomych mojej dziewczyny i generalnie mam już tego wszystkiego serdecznie dosyć. Bardzo kocham moją dziewczynę, naprawdę. Ale to proste nieporozumienie zaczyna rujnować nasz związek. Staram się komunikować nie tylko swoje uczucia, ale też tłumaczyć, że ona może trochę przesadza z reakcją. Potrzebuję rady, czy powinienem po prostu odpuścić i zakończyć ten związek przez coś tak głupiego? Nie chcę, żeby jakaś fikcyjna postać z gry rozwaliła mi związek, to brzmi absurdalnie. Czy jestem niedojrzały? Chciałbym, żeby mnie zrozumiała, ale czuję, że mnie nie słucha. Jeśli się nie rozstanę, to jak mogę to naprawić? Po prostu chcę uczciwej rady. I mam nadzieję, że moja dziewczyna i jej znajomi nie znajdą tej historii i nie będą się ze mnie jeszcze bardziej nabijać. Komentarze, w których O P odpowiedział. Komentarz pierwszy. Spójrz, gdybym czytał powieść i się popłakał, myślę, że nikt by mnie za to nie skrytykował. Komentarz drugi. Nigdy nie uznałabym za dziwne, że ktoś płacze przy książce. Ale gdybym weszła do kuchni i zastała mojego męża płaczącego przez książkę, którą przeczytał kilka dni temu, byłabym lekko zaniepokojona i zaczęłabym się zastanawiać, czy coś jeszcze się z nim nie dzieje. Jednak reakcja dziewczyny potem była już totalnie przesadzona, O P. Myślę, że to właśnie ją najbardziej przeraziło, że zazwyczaj nie jestem emocjonalny. Wydaje mi się, że płakałem przy niej może dwa razy. Teraz podejrzewa, że coś ukrywam, bo to zachowanie nie pasuje do mojego charakteru. Ale tak naprawdę po prostu nigdy wcześniej nie przeżyłem czegoś tak poruszającego. Komentarz trzeci. Twoja dziewczyna nie tylko odczytała sytuację ze skrajną nieżyczliwością i brakiem empatii, ale jeszcze zwróciła się do swoich znajomych, żeby się z ciebie śmiali i cię zawstydzili. A to nie jest coś, co robi kochająca i szanująca osoba w trakcie kłótni. Czy to jest coś, z czym byłbyś okej w związku? Twoim problemem nie są dziewczyny dwa D, tylko jej zachowanie. To ona stworzyła własną narrację i odmawia spojrzenia na sprawę z twojej perspektywy, mimo że chodzi o coś zupełnie nieszkodliwego i mało istotnego. Co się stanie, kiedy zaczniecie razem budować przyszłość i przyjdzie wam omawiać poważniejsze tematy? Wiem, że mimo popularności gier, wciąż istnieje wiele osób, które nie rozumieją tego medium, ale czy opowieści nie są uniwersalne? Czy nie przeżywają seriali, filmów, książek i nie utożsamiają się z bohaterami ich historii? Nikt z twojego otoczenia ani z kręgu twojej dziewczyny nie gra w gry wideo? Brzmi to niesamowicie dziwnie, O P.
Ona nie ma żadnych kolegów, bo uważa, że dziewczyny i chłopcy po prostu nie mogą być przyjaciółmi czy coś w tym stylu. Jest jedna przyjaciółka, która stoi po mojej stronie, ciągle powtarza, że muszę pokazać mojej dziewczynie, że gry są tak samo poruszające jak filmy. Niestety ta przyjaciółka jest też wielką fanką anime i cosplayu, co z niewyjaśnionego powodu stawia ją na niższym poziomie w oczach reszty tej grupy znajomych. Aktualizacja, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie spałem za dobrze ostatniej nocy, głównie przez trzecią noc na kanapie i ogólną frustrację związaną z tym, jak byłem traktowany przez ostatnie dni. Ale kiedy moja dziewczyna wstała rano, miała zupełnie inną energię. Wstała dużo wcześniej, niż musiała i zaprosiła mnie z powrotem do sypialni, żebyśmy mogli odpocząć i porozmawiać później, jeśli będę miał na to ochotę. Powiedziałem jej, że powinniśmy porozmawiać od razu, bo z takim ciężarem na sercu trudno byłoby mi zasnąć. I wtedy od razu mnie przeprosiła. Powiedziała, jak okropnie się czuła, traktując mnie jak chłopaka, który zdradził i że zachowywała się pochopnie i dziecinnie z powodu strachu, że przestaję ją kochać. Nadal byłem trochę poirytowany, ale odsunąłem złość na bok i powiedziałem jej, że tak, zdecydowanie traktowała mnie niesprawiedliwie przez ostatnie dni. Nie próbowała się specjalnie bronić i zaczęła wyjaśniać swoją nagłą zmianę serca. Ta głupia kłótnia ciągnęła się od środy wieczorem i przez cały ten czas, który spędzała beze mnie, naturalnie opowiadała o wszystkim swoim znajomym i rodzinie. Moja dziewczyna jest bardzo blisko ze swoją mamą, więc opowiedziała jej o całej sytuacji ze wszystkimi szczegółami, łącznie z fikcyjną dziewczyną, która rzekomo zawróciła mi w głowie. No i jej mama opowiedziała o wszystkim reszcie rodziny, w tym ojcu mojej dziewczyny i, co najważniejsze, jej młodszemu bratu. Jak zauważyłem w komentarzach pod moim poprzednim postem, moja reakcja na tę piosenkę i tę postać wcale nie była czymś nietypowym, wydaje się to być bardzo powszechne wśród graczy, którzy przeżyli F F siedem. Jej brat szybko zorientował się, o co chodzi, i zadzwonił do mojej dziewczyny, żeby wyjaśnić sytuację. Stało się to mniej więcej wtedy, kiedy pisałem poprzedniego posta. Jej młodszy brat stanął w mojej obronie, próbując wytłumaczyć, że to naprawdę sama narracja mnie wzruszyła. A tak w ogóle nie zalewałem się łzami. Miałem załzawione oczy, parę łez i kilka pociągnięć nosem. Wydaje się, że niektórzy myśleli, że miałem jakąś dziwną fazę. Nieważne. Moja dziewczyna zaczęła mieć wątpliwości i zaczęła szukać informacji w internecie. Fani F F siedem są bardzo aktywni w sieci, więc ogrom dyskusji na temat tej jednej gry wystarczył, by uznała moje emocje za uzasadnione i przez noc zmieniła zdanie. Zapytałem ją, czy zrobiłem coś, co sprawiło, że czuła się niepewnie w naszym związku, tak jak sugerowali niektórzy komentujący, ale ona to zbyła i powiedziała, że po prostu była bardzo zestresowana, bo wiele jej znajomych ostatnio było zdradzanych i bała się, że ja też się oddalam. Po krótkiej rozmowie doszliśmy do wniosku, że po prostu czuję się z nią coraz bardziej swobodnie i że przez to, że między naszymi romantycznymi gestami robiło się więcej przerw, zaczęła się obawiać, że przestaję ją kochać albo że zakochuje się w innej.
Bardzo się cieszę, że ta rozmowa wydarzyła się teraz, a nie później i że udało nam się to przegadać. Zawarliśmy kompromis, obiecała, że jeśli jeszcze kiedyś będzie miała problem z moim zachowaniem, porozmawia ze mną bezpośrednio i będzie mnie traktować jak człowieka. Powiedziała też, że nie miałaby nic przeciwko spróbowaniu wspólnej gry, bo zaciekawiło ją to, co czytała o tej grze F F siedem. Komentarze również zostawiły wiele sugestii, w co warto zagrać, dziękuję za wszystkie wiadomości. I być może ja i komentujący byliśmy zbyt surowi zeszłej nocy. Myślę, że to był najlepszy możliwy scenariusz. A poza tym, przyniosła mi dziś wieczorem koszyk żółtych kwiatów i jedzenie na wynos. I prawie znowu się popłakałem, haha. Tak czy inaczej, może to nie było zakończenie, na które liczyliście, ale cieszę się, że to już koniec tej sprawy, że mój związek wciąż jest solidny i że mam dziś gdzie spać. Dziękuję wszystkim za rady, naprawdę je doceniam.